Witamy w parku Młynówka Królewska. Dzisiaj mamy Integracyjny Dzień Bronowic. Atrakcje dla dzieci, dla dorosłych, występy, koncerty, działania literackie. Prezentuje się bardzo dużo instytucji miasta Krakowa. Między innymi Towarzystwo Przyjaciół Bronowic jako jeden z organizatorów oraz Muzeum Krakowa Rydlówka.
Wiecie, to już nie nadchodzi, także. Aha, dobrze, dobra. Dobra, no, sprawdzam.
Wielki amfiteatr, gdzie będą koncerty, występy oraz wieczorna zabawa z DJ-em.
Drugi. Oba
Prezentować się będą zespoły tańca, klub Karate Kyokushin, przed nami strefa warsztatowa. A już za chwilę w tym kręgu stworzonym z leżaków będzie performatywne czytanie dzieła Lucjana Rydla Zaczarowane koło.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Chmury już od nas odchodzą.
Pomalutku piknik zaczyna już żyć swoim życiem.
Jest mi zaszczyt tutaj poprosić pana prezydenta Stanisława Mazura o otwarcie naszej dzisiejszej imprezy na tutaj naszym amfiteatrze, na osiedlu Widok.
W strefie rekreacji obejrzymy performatywne czytanie dramatu Zaczarowane koło.
Pan prezydent się już trochę podzielił ze mną tutaj Bronowicami, że mamy Piękną, niezabudowaną dzielnicę i zieloną, bo tak, tutaj mamy obok teraz Młynówkę Królewską.
W wykonaniu artystów z Teatru Złoty Róg.
No i też przyznał się, że mieszkał w naszej dzielnicy. Więc
Rozpisał się bardzo, to co mówię, na 100 ileś stron, dmuchników 30 no 250 do 20 paru, czyli skrypt zaczarowanego koła.
A 250.
Występują. Idę po kolei. Ewelina, która jest zarówno diabłem, jak i piękną wojewodzianką. Karolina, która jest zarówno Maciusiem, jak i pijanym jak Bela drwalem i uroczym katem. Józef, który jest dziadkiem leśnym, Chojnackim, to tumfackim wojewody. Kim jeszcze jesteś? Ach, i młynarzem, którego los spotka okrutny, jak dojdziemy już do tego momentu. Piękna Maria, Marysia, młynarka, przez którą całe to zamieszanie kobieta namiętna i przewrotna. Grzegorz kreuje dzisiaj. Kogo dzisiaj kreujesz? Wojewodę, a oprócz tego Jaśka. Jaśka, który ma do czynienia z piękną młynarką, która oczywiście ma męża, młynarza. Coś jeszcze? Nie. Twór istot przeróżnych,
Należy się.
ale również podziwiać, a ja dzisiaj wyjątkowo za diabła Boruta. Scena druga, główny Boruta. Hop!
Hop! Hop! Uhu! Kogoś niesie. Przywabię go i odwabię. Aż obłąkam go po lesie. Sił i tchu nie stanie. Jak tej babie, jak tej babie.
Hop, hop!
Hop, hop! To jakiś szlachciura. Na kontuszu, na żupanie. Bagno w błoto go w tumanie. Hop, hop! Sam tu, mości panie.
Ty latawcze, błaźnie, smyku! Tak powinność swoją znasz? Nie rób huku, nie rób krzyku! Spojrzyj no mi lepiej w twarz! Spojrzyj no mi na kopyto!
Co ja widzę? Toś ty nasz. Fiut i ryba jakaś grubsza.
A bodajże cię ubito! Nie znasz mnie? Ja Belzebuba! To ty nie wiesz, błotna mszyco, kto od czasów Lecha Króla rezyduje pod Łęczycą? Kto po dworach szlachtą hula? Szlachcic z końską nogą w bucie. Diabeł, co pije i rąbie. Nie słyszałeś, mili drogo, o imci panu Borucie?
All I want is for you to stay a little longer now. Arms around me like a border. Let me air I breathe. I let you in. Keep me warm underneath my skin. 'Cause I am giving in to your touch. I can never get enough. Diving deep into the ocean.
Więcej o klubie możecie się dowiedzieć tam za państwem jest namiot Klub Karate Kyokushinkai.
Kto kogo pokona, temu drugi zejdzie z drogi. Niech tak będzie, ty wyziusie.
Można sprawdzić swoje siły w karate.
Poszukaj sobie kamyka.
Będą jeszcze pokazy pod namiotem o 16:30, o 17:30 i o 18:30.
To swój mocniej w garści zdusi. Masz? Mam. Kamyczek wielki.
No ale teraz tutaj trzeba zrobić taki wspaniały, piękny, oficjalny pokaz precyzji ducha walki.
Patrz, mój się jak z wosku gniecie. A z mojego woda ściga, gdzie ja mocniejszy przecie.
Już powolutku tutaj klub karate Spokojnie, spokojnie.
Wygrałeś próbę z kamieniem.
Ja tymczasem powiem, drodzy Państwo, słowo o wystawcach.
Obwiążę się niem twoje czoło. Pisnę to ci zawierci.
Jeśli jeszcze nie byliście, koniecznie proszę zajrzeć do naszych wszystkich wystawców.
Kucać to ja się boję, że ci pęknie łeb na śmierć.
Czeka mnóstwo bardzo fajnych stoisk z rękodziełem, włócznictwem, naprawdę bardzo ciekawymi produktami i inicjatywami.
Niechaj drugie będzie twoje. Jak te gwizdać, gwizdać muszę.
Warto podejść, pogadać, a może się skusić i kupić coś pięknego.
Wygrałeś, wygrałeś, wygrałeś biedą harca. Raźnie, do próby, do trzeciej.
Dobrze, widzę, że jesteście gotowi.
Czekaj, nie przebierzesz czarta.
No to ja zmykam ze sceny. Drodzy Państwo, Klub Karate Mistrzostwa przepraszam.
Kto kogo wyżej podrzuci? Jak Maciuś w górę wyleci, to aż za godzinę wróci.
Bardzo serdecznie.
Ja kajam się u Bernardynów w klasztorze.
Bez obrazy, jaśnie panie. Widzę, że my w piętkę gonim. Gdyby to był pan Hieronim, rzecz byłaby już ubita.
Pogadajmy o ugodzie. Z moim bratem zrobisz, co ci się spodoba.
Pogadajmy o ugodzie. Niechaj będzie w niej zawarte, że jeśli pan wojewoda nigdy żadnego człowieka niewinnego nie zabije, ani też na śmierć nie poda niewinną przez ręce czyje, to mu przejdź.
Zaprezentowaliśmy Państwu,
Wielki duch Pana Boga chwali.
Precz, niech się nie waży stanąć tutaj twoja noga, bo cię nieszczęście nie minie.
jak Państwo widzą, od najmłodszych lat, tutaj też na tarczę.
Teraz jeszcze ujdziesz zdrowy.
Wszyscy u nas w sekcji w Mydlnikach, w Klubie Kultury Mydlniki. Można przychodzić tam całymi rodzinami, bo grupa jest w formule Family Karate, czyli ćwiczymy od 5 do 105 roku życia.
Uczcie wrogi. Wasze łowy nie na wiele wam się zdadzą.
Trening na tarczach to nie tylko różne techniki, ale to też trening wydolnościowy.
Zaczarowana ta puszcza, zaklęte są te ostępy.
Lecimy! Kuba, przygotowując się do zawodów, wykonuje właśnie różne techniki, które pozwalają uzyskać bardzo dużą wytrzymałość, tak żeby przez całą walkę być w stanie walczyć bardzo intensywnie.
Moim słowem, moją władzą. Czar ołowiu nie dopuszcza i od strzałów broni zwierza. Kordelas jak z drzewa tępy, próżno się tylko zamierza.
Szybciej, Kuba!
Ucz się wrogi, ucz się wrogi.
Kuba, szybciej!
Kuba, który teraz pokazuje Państwu kata na brązowy pas z czarną belką. W lipcu będzie zdawał na czarny pas. Jest to jeden z naszych najlepszych zawodników, przede wszystkim w kumite, ale doskonale wykonuje też kata. Dlatego prezentuję Państwu już zaawansowany układ. Troszkę nam sceny nie starcza, ale Kuba umiejętnie skrócił pokaz.
Tutaj zginę.
Puszczaj, Maryś, bo ubiję.
Cięższych materiałów budowlanych.
A bij, niech krew we mnie plusce i no się wróć, ostań ze mną. Cię nie puszczę, nie puszczę.
Weź se innego gamrata. Ja tam u ciebie nie stoję.
Brawo!
Obmier sobie to, kochanie. Co ci było, to skończone.
Mój ty, mój złoty, com ja tobie, Jaśku, krzywa.
Panie Sibari, istotne są dwie rzeczy, żeby rozbić rzecz, którą chce się rozbić, i druga jest taka, żeby być zdrowym po tym rozbijaniu.
Co chodzisz mnie z każdej strony? Lepniesz do mnie jak ta glina.
Także proponujemy poprzedzić próby rozbijania różnych rzeczy intensywnym treningiem, najlepiej wieloletnim.
A czy ja tobie zaprzedany? Tobie na wieczną niedolę? A ty żyje młynarz?
Wtedy można bezpiecznie takie rzeczy robić.
Co masz do mnie?
Siejno, stań se za węgłem. Siekiera będzie u płota. Miarkujesz?
Brawo!
Jest?
I teraz prosimy Państwa o chwilę cierpliwości, musimy sobie ułożyć
Co mówisz?
Chciałbyś ty na gruncie siedzieć?
rozbijanie.
Mieć dom ze wszystką chudobą? Nadaremnie. Chodź tu ze mną, Jaśku, słyszysz? Chodź ze mną, chodź ze mną.
Co ja zrobił? Jezu Chryste, od tej krwi w oczach mnie ciemno.
Siekierę rzuć o ziemię, zaleci krew ocieka. Tyś mój na wieki wieczyste.
Trąb mi zaraz, a rozgłośnie. Niech zabuczą echem bory, niech rozświeca głos i rośnie.
Tu? Nad odwłokiem młynarza? Babo, złoto pieli. Jaśku, ciągną cię do wody.
Where do I start? Like summer rain that cools the pavement with a pitch and let it shine. He came into my life and made the living fine, and gave a meaning to this empty world of mine. He fills my heart, he fills my heart with very special things.
I'm trying to hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear the echoing? Take my hand, will you share this with me? 'Cause darling, without you,
Nasze szczęście nie zna granic dzisiaj. Od obiadu syn mówił, że marzy o obwarzanku.
A, tutaj czekaj, sezam.
Coś mówi? A pokaż się.
Jest Julek!
Raz, dwa, raz, dwa, raz, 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 raz.
Kapela z Mydlnik rozpoczęła swój występ.
Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las. Owczareczek nasz pognał owce w czas, a ja za nim ze śniadaniem, a on uciekł w las.
Dziękujemy ślicznie.
Usiadł na rynku Krakowa,
A sata drasa, a sata drasa, usiadł na rynku Krakowa. A na tym rynku w Krakowie domy stanęły na głowie. A sata drasa, a sata drasa, domy stanęły na głowie. I zatańczyły raz, dwa, trzy, a ptaszek siedzi i patrzy. A sata drasa, a sata drasa, a ptaszek siedzi i patrzy. Się napatrzył, to sam zatańczył raz, dwa, trzy. A sata drasa, a sata drasa, sam zatańczył raz, dwa, trzy.
I brameczki rozbiegali, aby zająca schwytali. Fortelem, fortelem. Po pnie jak się rozbiegali, aby zająca schwytali. To trzeba wrócić na swoje miejsce. I zaczynamy od początku, uwaga! Siedzi sobie zając pod miedzą. I brameczki! Do muzyki, do muzyki, słuchajcie. Ona jest teraz spokojna. O, pięknie, pięknie. I już czekamy na sam początek. Teraz Państwo będą zaczynać. Uwaga, jesteście gotowi? I siedzi sobie, a myśliwi o nim nie wiedzą. Po pnie jak się rozbiegali, aby zająca schwytali. Jak się rozbiegali, a... Jeszcze czekaj, Olu, jeszcze czekaj. I od początku, uwaga! A myśliwi o nim nie wiedzą. I brameczki, cofamy się, i brameczki. Dobrze się łapiecie, dobrze. I brameczka, uwaga, brameczka. I już czekamy dopiero na sam początek, będziemy... I uwaga, siedzi sobie zając pod miedzą, a myśliwi o nim nie wiedzą. Po pnie jak się rozbiegali, aby zająca schwytali. Fortelem, fortelem. Brameczki! Uwaga, dziękujemy! I od początku. A, koniec! Dziękujemy bardzo! Dziękujemy bardzo. A teraz zróbmy wszyscy piękne, duże koło. Raz, dwa, trzy. Zwykłe kroczki, tylko takie wolne. A pamiętasz, miły Baciuś, kiedyś chodził z toporem. Kijanko się przepasował, podpierał się worem. Oj dana, oj dana, oj dadina dana. Oj dana, oj dana, oj dadina. Jeszcze raz oj dana. Oj dana, oj dana, oj dadina dana. Oj dana, oj dana, oj dadina dana. Siekierka się Rozegrała, zająca zgoniła. Wisła, widząc takie dziwy, oknem wyskoczyła i oj dana, oj dana, oj danina dana. Oj dana, oj dana, oj danina dana. Miał studnię za piecem, przetakiem ją czerpał. Grabiami ryby łowił, makiem wróble strzelał. Oj dana, oj dana, oj danina dana. Oj dana, oj dana, oj danina dana. A pamiętasz, miły Maciuś, kiedyś chodził z toporem, coś się kijem przepasował, podpierał się borem. Oj dana, oj dana, oj danina dana. Oj dana, oj dana, oj danina dana. Stodoła się rozegrała, zająca zgoniła. Wisła, widząc takie dziwy, oknem wyskoczyła i oj dana, oj dana, oj danina dana. Oj dana, oj dana, oj danina dana. Oj dana, oj dana, oj danina dana. Oj dana, oj dana, oj danina dana.
Brawo, tancerze!
Brawo, tancerze! A teraz... Gotowe? Szła sobie dziewczyna z pszenicą do młyna, w drodze napotkała młynarza Marcina. A że młynarz młody, nie brak mu urody, robi świetnie do rana. Woda koła rusza, młyn aż się porusza, oj danina dana. A że młynarz młody. Młynarzu, młynarzu, młynarzu Marcinie, czy mi nie spytlujesz pszenicy we młynie? A że młynarz młody, nie brak mu urody, robi świetnie do rana. Nie słychać w ogóle dziewcząt. A że młynarz młody, nie brak mu do rana. Jeżeli chcesz naraz, to ci zrobię zaraz. Jeśli chcesz nocować, to musisz nocować. A że młynarz młody, nie brak mu urody, robi świetnie do rana. Woda koła rusza, młynarz się porusza, oj danina dana. A że młynarz młody, nie brak mu urody, robi świetnie do rana. Woda koła rusza, młyn aż się porusza, oj danina dana.